Do byłego ZSRR. Od września ubiegłego roku zgodnie z rządowym porozumieniem otrzymywaliśmy za to gaz ziemny. Zyskali wszyscy z wyjątkiem rzeszowskiej Polfy, która utraciła finansową zdolność. Ich dług sięga 270 miliardów złotych. W tej sytuacji nie będzie leków stosowanych w chorobach nadciśnienia, układu krążenia, padaczki, wrzodów żołądka, dwunastnicy, nerwic oraz leków przeciwbólowych, antygrypowych, przeciwreumatycznych i alergicznych. To wszystko. Jeszcze raz przepraszamy za wszystkie chochliki. Do widzenia.
Mój pies. Wszystko o psie, o psie dla wszystkich. Pytajcie w kioskach.
Schudłam. Dzięki znanemu w całej Europie ziołowemu preparatowi holenderskiej firmy Kernfarm Ultravit reguluje przemianę materii i odchudza.
Kochane dzieciaki, czytajcie Zwierzaki.